Hej, witam Was, tutaj Dominik. Tymi słowami i na tej ścianie zaczynałem filmy przez ostatnie kilkanaście miesięcy. Ale nadszedł czas na zmiany i nowy vlogowy etap mojego kanału. Ponieważ kupiłem mieszkanie, a właściwie mieszkanko pod wynajem i przez najbliższe tygodnie będę publikował Wam dosłownie wszystko, co się u mnie dzieje. Począwszy od umów i kwestii urzędowych i kompleksowego wykończenia wnętrza. Zobaczycie, jak wspólnie z moją ekipą będziemy kłaść płytki, szpachlować, malować, montować kuchnię, osprzęt i wiele, wiele innych. Pochodzimy po sklepach, poszukamy pomysłu na wnętrza i wspólnie je umeblujemy. Dlatego jeżeli jesteście ciekawi efektu, wciskajcie suby, lajki i dzwonek, bo tylko wtedy nic Was nie ominie. Czas pokazać Wam mieszkanie. Z tyłu mamy rzut, powierzchnia 29 z kawałkiem i zaczynamy od przedsionka. Na górze łazienka. Tutaj salon z aneksem kuchennym. Na tej ścianie będą meble, a naprzeciwko duże okno z wyjściem na balkon. Ale dość gadania, jedziemy zobaczyć, jak to wygląda na żywo. Słuchajcie, obawiam się o audio, bo echo tak mocno się tutaj niesie. Do tego sąsiad daje czadu na górze, cały czas kuje, męczy te narzędzia. No ale co, no miał być vlog, to będzie vlog, więc blaski i cienie nowego budownictwa. Tutaj mamy przedsionek, powierzchnia 199 na 173. Malutka, ale dosyć ustawna. Kawałek kąta do adaptacji, miejsce, nie wiem, może na jakąś małą szafkę. Po lewej wiadomo włączniki, domofon. Fajnie wygląda, ściany będą białe, więc nawet pasuje. Na dole stanie pewnie jakiś stojak na buty i wieszaki, no bo to jedyne miejsce przy wejściu, żeby wstawić takie coś. Idąc dalej na przeciwległą ścianę, niestety, ale mamy wielką skrzynię. Czekajcie, nawet możemy sobie otworzyć. Na dole wiadomo, cała instalacja telekomunikacyjna. Na górze wszystkie bezpieczniki. Wszystko ładnie opisane, no ale estetyka na słabym poziomie. Na szczęście licznik i woda, wiadomo, są już poza mieszkaniem. Już miałem kilka pomysłów nawet na tę ścianę. Może jakaś cegła, może szkło, jakiś tynk inny. No ale niestety przez to metalowe coś zostanie ona taka, jaka jest. Oczywiście wszędzie wiadą gładzie, ale to Wam pokażę już w swoim czasie. Czas na łazienkę. Analityczne oko zauważy, że na podłodze jest już położona izolacja. Drzwi z prześwitem 90, ale ja już wiem, że będziemy je zwężać na 80. A dlaczego, to pokażę Wam już, gdy do niej wejdę. Zaczynamy sobie od lewej. Tutaj będzie cały zestaw podtynkowy. Na górze wiadomo wentylacja.
Dalej w kącie kabina. Zastanawiam się nad odpływem liniowym. Na pewno wyszłoby to dużo taniej. Musimy zobaczyć też na wylewkę, czy w ogóle może być taka możliwość. Podoba mi się też kabina, taka to się chyba mówi walk-in, czyli zwykła wolno stojąca szyba, ale obawiam się, że nie będzie na nią miejsca. Chyba zamontujemy taką klasyczną zamykaną, ale na etapie wykończenia jeszcze to wszystko przegadamy i się zastanowimy. Pomysł jest taki, żeby podłoga i ściany były w jednym kolorze, żeby optycznie zwiększyć to pomieszczenie. Podobają mi się takie płytki stylizowane na beton, ale jeszcze wspólnie pojeździmy po sklepach i zobaczymy, co nam wpadnie w oko. Jak wchodziłem, widać było wielki zaciek pod grzejnikiem, byłem przekonany, że coś cieknie, ale okazało się, o, zobaczcie, że jest to obrzutka innym tynkiem. Coś tam pewnie było kute, więc może nie jest to jakoś fajnie i estetycznie wykonane, ale na pewno jest sucho. Dalej gniazdka, i jeszcze jedno gniazdko i miejsce na umywalkę. Już tłumaczę Wam tę koncepcję z drzwiami. Jeżeli je zmniejszymy, to automatycznie ta powierzchnia tutaj nam się powiększy. Niby tylko 10 centów, ale zawsze. Więc będzie można zawiesić tutaj jakąś poważną szafkę, a nie jakieś cienkie coś. Umówmy się, że do łazienki nie są potrzebne aż tak wielkie drzwi. 70 będą idealne, wydaje mi się, że wtedy wszystko fajnie się pomieści. Do tego mamy plan, żeby były niewidoczne, czyli bezprzylgowe. Pomalujemy je w kolorze ściany i będzie tylko taka delikatna obwódka dookoła, bez żadnych listew czy też zawiasów. Więc postanowione, stawiamy słupek i idziemy dalej. Wchodzimy do salonu z aneksem kuchennym. To, co mi się tutaj rzuciło w oczy i mega spodobało, to wysokie sufity. Blisko 2,90 i duże drzwi z wyjściem na balkon. Wiadomo, że im niżej, tym doświetlenie mieszkania jest słabsze, ale z tak wielkimi oknami już się o to nie obawiam. Na tej ścianie będzie kuchnia, długość 3,39, więc dużo dłuższa niż w mieszkaniu poprzednim. Jeżeli jeszcze nie widzieliście filmu, to załączam Wam go na górze. I tam będziecie mogli popatrzeć, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Kuchnia pewnie będzie biała, wymyślimy do niej jakieś fajne płytki. Wcześniej widzieliście komin, pomalujemy go tablicówką, tutaj ściana TV, dużo gniazdek, antena, światłowód. I ogólnie chciałem Was zachęcić do subowania, ponieważ są dwie koncepcje. Piszcie w komentarzach, czy jako najemcy wolelibyście więcej miejsca i spanie na sofie, czy mniej miejsca i jednak łóżko sypialne. Jestem mega ciekawy odpowiedzi. Pewnie gdybym tutaj chciał mieszkać, to zmieniłbym sobie te grzejniki na jakieś fajne, wysokie. Natomiast niestety na to w budżecie nie ma już miejsca. Naprzeciwko ściana, chyba jedyne miejsce na szafę. No i chodźcie, idziemy na balkon.
No i zobaczcie, jak świetnie to wygląda, jaka duża przestrzeń, można sobie, nie wiem, pić kawę na balkonie, gotować i jednocześnie oglądać coś w telewizorze. Fajne jest to, że dookoła będzie tylko zieleń i chodnik, bez żadnych samochodów czy miejsc postojowych. Jesteśmy też wyżej nad ziemią, więc to kolejny plus. Na posadzce położona jest deska, też mi się to mega podoba, zawsze będzie ładniej i przytulniej. Zobaczymy, jak to wyjdzie w eksploatacji. Na szczęście nad nami jest także balkon, więc nie powinna lecieć woda. Na odbiorze muszę jeszcze zobaczyć tylko na poziom tych okuć, bo niepokoją mnie te przemoczone deski, no ale wiadomo, dzisiaj odcinek nie o tym. Na zewnątrz oczywiście zamiast tej ziemi będzie ładny zielony dywanik. Muszę powiedzieć, że części wspólne są mega zadbane. Wszędzie są jakieś klomby czy kwiaty. Od sąsiada dzieli nas taka szklana szyba, więc dominuje tutaj nowoczesny styl. Posadzka widać, że nie jest najczystsza, ale chodziłem tutaj butami. Po wykończeniu wszystko dokładnie umyjemy. Rzućmy okiem jeszcze na to okno, a właściwie drzwi, na to wielkie wejście i możemy zamykać, bo zimno, w końcu styczeń. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zachęcić Was do subowania, lajkowania, no i wciskania dzwonka, bo tylko wtedy będziecie na bieżąco z najnowszymi publikacjami. W następnym odcinku pokażę Wam, jak zachować się przy odbiorze takiego mieszkania, no i przede wszystkim jakim elementom dokładnie się przyjrzeć. Więc ja za dzisiaj już Wam dziękuję. Widzimy się za kilka dni, trzymajcie się, cześć!